Witaj w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Z tej strony Klaudia. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zmianą perspektywy. Zamiast na brakach skup się na możliwościach. Zapraszam Cię do odsłuchania bądź do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Dobrze, to zaczynamy w takim razie od tego, czym jest brak. Brak jest czymś, oczywiście w Twoim odczuciu, bo w odczuciu każdego z nas jest czym, może być czymś zupełnie innym. Brak jest czymś, czego aktualnie w Twoim życiu nie ma, a bardzo chcesz to mieć, bardzo tego potrzebujesz albo wydaje Ci się, że tego potrzebujesz. I myślę, że każdy z nas tak ma lub każdy z nas tak miał, że za jednym brakiem, który kreuje się w naszym umyśle, albo za jednym niepowodzeniem, które się wydarzyło i które w naszym odczuciu, w Twoim odczuciu jest niepowodzeniem, idzie sobie tak, tak małymi kroczkami ta lawina niepowodzeń, lawina braków. Jeden odpala drugi. Troszeczkę jakby odpalać jedną świecę od drugiej, tak mi się to skojarzyło. I tych świec robi się nagle dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, mijają kolejne godziny, a ty siedzisz w swojej głowie i skupiasz się na tym, czego nie masz albo co ci nie wyszło na swoich niepowodzeniach. Czy tak masz? Zastanów się teraz przez chwilę, jak to jest, czy faktycznie skupiając się na jakimś zdarzeniu, na jakiejś sytuacji, czy to z przeszłości, czy to z przyszłości, czy to z teraźniejszości, skupiasz się na tym, czego nie masz, na niepowodzeniach, na porażkach, czy raczej twoja uwaga kieruje się w stronę tego, co mogłoby fajnego wyjść, albo na to, co już masz. Zastanów się przez chwilę, bo jesteś, jestem ciekawa, co, co ci przyjdzie, jestem ciekawa, jak jest u ciebie na ten moment. Myślę, że my tak trochę społecznie, może trochę pokoleniowo, jesteśmy bardzo skupieni na tym, czego nie ma, czego nam brakuje. Mm, I na takim też zamartwianiu się na zapas, bo jak się trochę pozamartwiam, że czegoś nie mam, że czegoś mi brakuje, skupię na tym całą swoją uwagę, to może w jakiś magiczny sposób to do mnie przyjdzie, albo cały świat zauważy mój wielki dramat. Myślę, że tak się nie wydarzy, bo wiesz, że jesteś kreatorem swojego życia i to ty masz największy wpływ na swoje życie. Oczywiście pomijając różnego rodzaju jakieś czynniki zewnętrzne, na które nie masz wpływu.
Ale jednym z takich e, fajnych aspektów, na który masz wpływ, to to, co siedzi w twojej głowie. To te wszystkie myśli, które się kotłują, te wszystkie sceny, które odgrywają się e, w twojej głowie niczym na scenie teatru. I to jest bardzo fajne, że to ty możesz mieć na to wpływ. I pierwszym takim wyznacznikiem, który prowadzi cię na drogę ze skupiania się na braku, mm, przekierowuje cię na drogę skupiania się na możliwościach i na tym, co jest fajnego, jest świadomość tego, że tak się dzieje w twojej głowie, że potrafisz to zauważyć. Dlatego też przyjrzyj się temu, jak to jest u ciebie, jak funkcjonuje twój umysł, jakie masz schematy, jakie masz przyzwyczajenia, gdzie bardziej cię ciągnie, w którą stronę, w, tro-, w stronę braku czy w stronę możliwości. No bo to oczywiście też jest uzale-, uzależnione od szeregu aspektów. Nie chcę się tutaj na ten temat rozwodzić, bo chcę troszeczkę mm, przekierować uwagę na to, co możesz z tym zrobić, żeby przekierować swoją uwagę na możliwości. To dajmy na to, możesz sobie zrobić taki test dzisiaj przy okazji jakiejś sytuacji, która może jest trudna, może jest niekoniecznie wygodna, może coś poszło nie tak, jak myślisz, nie tak, jak planowałeś, nie tak, jak planowałaś. I zastanów się, co pomimo tej sytuacji, pomimo tego, że coś takiego się wydarzyło, na przykład masz jakieś ważne spotkanie i dostajesz telefon, że niestety ta druga osoba nie będzie mogła dotrzeć na to spotkanie z jakichś powodów. I jaka jest twoja pierwsza myśl? Kurde, no nie, no miało być inaczej i co teraz? Wszystko się zawali. Dlaczego? To było takie ważne. A co, jeśli możesz przekierować tę uwagę na możliwości? Okej, dzisiaj spotkanie się nie odbędzie, czyli mogę przykładowo wrócić do domu i odpocząć, zająć się jakimiś sprawami, które odkładam już od dawna, albo poszukać sobie czegoś zupełnie nowego, żeby w to miejsce, które mogłoby być brakiem w moim postrzeganiu, w moim odczuciu, żeby ono się stało możliwością i zasobem. Także spróbuj sobie to zrobić. Fajnie jest też w takim przypadku po prostu nic nie robić, bo to jest taki, taki ekstra moment, y, w twoim życiu. Bo jeśli coś jest zaplanowane, to jeżeli to się nie, nie ziści, no to tak jakby można poświęcić ten czas na nic nie robienie, tak? Powiedzmy na odpoczynek. Y, To tak jak wpada jakaś ekstra kasa, zamiast, nie wiem, przeznaczać ją na coś, y, możesz ją po prostu odłożyć. No chyba że masz jakieś zobowiązania finansowe, które, e, musisz zapłacić, tak, które, z których musisz się wywiązać, to wtedy najlepiej przeznaczyć te pieniądze właśnie na zobowiązania, na przykład na zaległe zobowiązania finansowe.
Em, no właśnie, także pierwsza rzecz to jest świadomość tego, że możesz zmienić perspektywę, czyli nie skupiać się na braku, tylko skupić się na możliwości. Wiem, że czasami jest tak, że za jednym zdarzeniem, za jednym, powiedzmy, niepowodzeniem, za jednym brakiem idzie kolejny, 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 kolejny i to faktycznie się dzieje, nie tylko w twojej głowie, ale to jest, to jest rzeczywistość. Co wtedy zrobić? Wtedy bardzo dobrze jest sobie przypomnieć o zwyczajności i prozie życia. Życie jest mega nieprzewidywalne. Dzisiaj możemy być w jakimś, nie wiem, fajnym, bezpiecznym miejscu, a jutro to się może zupełnie odwrócić, a to jest rzeczywistość i myślę, że nie bójmy się patrzeć jej prosto w oczy, bo tak może być. I wtedy właśnie łatwo jest popaść w taką lawinę wewnętrznego dramatu, tak? I jeszcze bardziej się w to zapętlić i zupełnie się zatrzymać. I jeżeli uświadomisz sobie taką prozę życia i zaakceptujesz te fakty, które się wydarzają, które się dzieją, to będzie łatwiej sobie z tym poradzić. Tutaj też nie musisz robić nie wiadomo czego, nie musisz się sztucznie cieszyć i relować z tego, że powiedzmy gdzieś tam pewne kwestie ci nie wychodzą, tak, nie idzie po twojej myśli, ale akceptacja faktów jest zawsze ulgą. Jest ulgą. Jeżeli coś się dzieje, to, to się po prostu dzieje i nie mamy takich mocy, żeby, żeby wszystko zmienić, szczególnie jeśli te sytuacje na przykład wydarzają się pomiędzy, pomiędzy ludźmi, tak? Nie mamy wpływu na drugiego człowieka, także fajnie jest sobie przypomnieć o zwykłości życia, o tym, że życie jest jakie jest czasami i, i to nie jest też nic złego. Ale jeśli w twoim życiu wydarzy się taka lawina, to warto też się wtedy zatrzymać. To jest też dobry moment do zatrzymania i zastanowienia się, czy na pewno idę w dobrym kierunku, czy na pewno to, co robię, albo to, czego nie robię, jest w porządku, czy to mi faktycznie służy. Zapytaj siebie, czy to, co teraz mam w życiu, faktycznie jest dobre dla mnie, czy może nie warto by było się przyjrzeć pewnym aspektom, pewnym ludziom, pewnym działaniom, czy na pewno to wszystko mi służy, czy coś może tutaj warto by było zmienić, albo zmienić perspektywę, zmienić podejście.
Czyli sprawdzić najpierw, co jest we mnie, a później porozglądać się na zewnątrz. To jest bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Ale też możesz pooddychać. Możesz zaparzyć sobie też herbatę, kawę, zrobić sobie coś dobrego do jedzenia albo po prostu poleżeć i pomyśleć sobie, no dobra, okej, czasami tak może być, że są w życiu jakieś niepowodzenia, że czegoś nie mam w danym momencie. A może w danym momencie nie jesteś gotowy, godo-, gotowa na to, żeby to, co planujesz, się ziściło, tak? Hmm, także myślę, że wszystko w życiu ma jakiś sens i tego się trzymam. Em, na przykładzie też, y, swoim, tak? Z bardzo dużej niepewności siebie, z bardzo takiego dużego ciężaru, który nosiłam w sobie, który mnie hamował przed jakimkolwiek działaniem. Ja jak już sobie mm, w głowie pomyślałam, że mam coś zrobić, przyszła mi taka my-, przychodziła mi taka myśl, to czułam niesamowity ciężar w swoim ciele i s-, automatycznie za tym szło też, e, takie przeświadczenie, że nie ma sensu tego <laughs> robić, bo to się wiąże z ciężarem, tak? Bo za jedną czynnością będzie druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, dziesiąta kolejna i po co w ogóle podejmować takie działania, skoro to się wiąże z ciężarem, tak? Jakieś rozwijanie pasji, jakieś szukanie tego, co lubię robić, a jakiekolwiek czynności bardziej złożone wiązały się w moim przeświadczeniu z bardzo dużym ciężarem, ale teraz jestem już na trochę innej drodze, także, um, otwieram się na możliwości, też przy-, przede wszystkim z większą pewnością siebie. Myślę, że to też jest ważne, żeby zwrócić się ku sobie i powiedzieć, że będzie dobrze i że teraz też jest okej. Także to ode mnie takich parę, mm, parę wskazówek do tego, w jaki sposób przekierować swoją uwagę z braku na możliwości, bo pamiętaj, tam, gdzie kierujesz swoją uwagę, podąża też twoja energia. I nie mówię tutaj o tym, żeby być dwadzieścia cztery na dobę w stanie, mm, błogości, cudowności, wspaniałości. Nie, ale żeby znacznie więcej było kierowania uwagi na możliwości zamiast na brak. Żeby to była taka, jak masz sobie wagę, to żeby po jednej stronie możliwości było powiedzmy ym, pięćdziesiąt kilogramów, a po stronie braku pięć. Dobrze. Albo dostosuj sobie tę wagę do swoich obecnych możliwości, obecnego stanu.
Dziękuję Ci bardzo za uwagę. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Zapraszam Cię do kolejnych naszych odcinków i pamiętaj o tym, żeby obserwować, subskrybować i oceniać nasz kanał, bo to nam daje informację zwrotną, jak Ci się podoba to, co my tutaj robimy. Bardzo dziękuję Ci jeszcze raz. Do usłyszenia i do zobaczenia. Hej!